O, cześć! Słuchajcie, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać trochę na temat problemu nadwrażliwości zębów oraz krwawiących dziąseł. Czy też zdarza Wam się na przykład, jak jecie coś zimnego, jak lody, że bolą Was zęby? O, zapraszam na ten odcinek! Omówimy sobie ten problem przy dobrej kawie i ciastku. Po czym stwierdzić, że Wasz ból zębów to właśnie nadwrażliwość, a nie na przykład coś dużo gorszego? Pojawia się wtedy, kiedy jecie lub pijecie coś bardzo ciepłego, zimnego, gazowanego i kwaśnego lub po prostu coś bardzo, bardzo słodkiego. Dobry. Wtedy wiecie, że to właśnie nadwrażliwość. No dobra, słuchajcie, ale skąd tak właściwie bierze się ta nadwrażliwość? Chodźcie, pokażę Wam. Zaczniemy od małej lekcji anatomii. Tak mniej więcej wygląda ząb. Ma on trzy główne warstwy. Zewnętrzną szkliwo, środkową zębinę oraz tak zwane serce zęba, czyli miazga. W miazdze znajdują się właśnie naczynia i nerwy, które pozwalają mu na odczuwanie. Okej, pamiętacie o trzech warstwach? To teraz Wam pokażę, co się dzieje, kiedy powstaje nadwrażliwość. Kiedy szkliwu dzieje się coś niedobrego, na przykład się kruszy lub ściera, wtedy odsłania się warstwa środkowa, zębina. Zębina składa się z takich bardzo małych kanalików, które przekazują informacje do nerwu. Czyli kiedy jecie coś zimnego, gorącego, kwaśnego lub słodkiego, to właśnie ona mówi: ała, to boli. Wiecie, że aż pięćdziesiąt siedem procent osób dorosłych ma problem z nadwrażliwością zębów, a w okolicy szyjek nawet do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Dlatego warto coś z tym zrobić, bo nie jesteście jedyni. Omówiliśmy już sobie problem nadwrażliwości zębów, ale co z tymi krwawiącymi dziąsłami? Czy nie macie czasem tak, że jak szczotkujecie zęby bądź je nitkujecie, to wasze dziąsła krwawią? Przyczyną jest zalegająca płytka bakteryjna wokół zębów oraz kamień. Problem dość uciążliwy, ale rozwiązanie całkiem proste.
Wiecie już, skąd bierze się nadwrażliwość i problem krwawiących dziąseł. Ale co właściwie łączy te dwie rzeczy? Jest to tak naprawdę zamknięte koło. Dlatego, że pacjent, który ma nadwrażliwość, zaczyna coraz delikatniej myć zęby, aby nie wywołać bólu. Przez to odkłada się płytka bakteryjna, która prowadzi do zapalenia dziąseł. Dziąsła zaczynają krwawić, więc pacjent unika nitkowania i szczotkowania, a problem się nawarstwia. Na szczęście jest kilka sposobów na walkę z tymi problemami. Pamiętaj, prawidłowo szczotkuj zęby, przynajmniej dwa razy dziennie, nie omijając żadnych powierzchni oraz rób to wystarczająco długo. Po drugie, nitkuj zęby, nie tylko te z przodu i nawet jeżeli dziąsła krwawią, rób to przynajmniej raz dziennie przed pójściem spać. Po trzecie, odwiedzaj specjalistę. On na pewno odpowie na wszystkie Twoje pytania, a być może i znajdzie inne źródło Twojego problemu. Po czwarte, usuwaj kamień co sześć miesięcy. Regularne higienizacje to klucz do sukcesu, a Twoja higienistka na pewno pomoże Ci wybrać odpowiednią pastę oraz szczoteczkę. I po piąte, używaj produktów, które specjalnie dedykowane są do Twoich potrzeb i problemów. I tu z pomocą przychodzi nam sponsor dzisiejszego odcinka, producent pasty Sensodyne Nadwrażliwość i krwawiące dziąsła. Pasta ta pomaga zamykać kanaliki zębinowe oraz redukuje ilość bakterii. Pomaga Wam w walce z Waszymi problemami.